Muzeum Pergamońskie znajduje się w Berlinie i jednym z działów tego muzeum jest Muzeum Bliskiego Wschodu, które posiada najznakomitsze zbiory starożytnej sztuki orientalnej na świecie. Swoisty przegląd historii, kultury i sztuki krajów Azji Przedniej, czyli teren Bliskiego Wschodu, na przestrzeni 6000 lat. Eksponaty obejmują sztukę sumeryjską, babilońską i asyryjską oraz sztukę z terenu dzisiejszego Iraku, Syrii i Turcji. Widzimy reliefy skalne z Yazilikaja. Gliniane tablice i pieczęcie udzielają informacji o początkach piśmiennictwa w IV tysiącleciu przed naszą erą oraz o kulturze i sztuce Sumerów. Światowy rozgłos zyskały rekonstrukcje monumentalnych budowli Babilonu, drogi procesyjnej, bramy Isztar i fasady sali tronowej króla Nabuchodonozora II, wykonanej z glazurowanych cegieł, które misternie poskładano z oryginalnych odłamków. Obiekty sztuki i architektury zostały odkryte przez niemieckich archeologów w trakcie prac wykopaliskowych. Brama Isztar, czyli brama miejska w Babilonie, wzniesiona za panowania króla Nabuchodonozora II, została poświęcona bogini Isztar. Była północną bramą miasta, otwierającą tak zwaną drogę procesyjną, która ciągnęła się aż do świątyni boga Marduka. Tu widzimy fasadę sali tronowej Nabuchodonozora II. Z drugiej strony fasada pałacu z Asur. Tu widzimy bazaltowy zbiornik wodny z Asyrii. Godne uwagi są asyryjskie płaskorzeźby z pałacu starożytnego Kalchu, miasta będącego jednego ze stolic Imperium Asyryjskiego. Naczynia, biżuteria, sprzęt, płaskorzeźby z gliny i kamienia, kafle i drobna rzeźba. Wszystko to świadczy o uzdolnieniach artystycznych i rzemieślniczych Asyryjczyków żyjących w drugim i pierwszym tysiącleciu przed naszą erą.
Części mozaiki z świątyni Eanna. Część fasady świątyni Inanna z Uruk. Perscy wojownicy. Ostatnia część tej ekspozycji to antyczna architektura. Zbiory sztuki antycznej wywodzą się z kolekcji należącej do elektorów brandenburskich. Powyżej znajduje się Trojaneum z Halle z przykładami rzeźby antycznej. W zbiorach muzeów znajduje się wielki ołtarz Zeusa, ołtarz pergamoński, stąd nazwa Muzeum Pergamońskie. Niestety z powodu prac remontowych nie był eksponowany w czasie naszej wizyty. Wybitnym przykładem rzymskiej architektury jest brama targowa z Miletu, czyli rekonstrukcja wejścia na targ w rzymskim mieście Milet w Azji Mniejszej z około 100 roku naszej ery.